Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest to mój pierwszy film na YouTube. Chciałbym przedstawić w nim e, moje przemyślenia czy pewną wizję, e, która siedzi mi w głowie od kilku dni, a w zasadzie od dłuższego czasu, od kilku miesięcy. E, wizja ta dotyczy takiej pewnej sytuacji, którą e, no, nie tyle, że obecna jest teraz, czyli ta pandemia, dezinformacja, inwigilacja, ale także ogólna, światowa, co dzieje się w bankach i e, na tematy kryzysów, czy władzy i w ogóle pieniądza. A więc zaczynamy.
Panda, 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 panda.
Wielu z Was pamięta zapewne starą, bardzo ciekawą grę Eurobiznes albo Monopoly.
Panda, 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 panda.
Monopoly, czy tam Eurobiznes, jest to gra planszowa, która polega na pomnażaniu kapitału poprzez handlowanie nieruchomościami i pobieranie czynszu od pozostałych graczy. Gracze, poruszając się po planszy, kupują nieruchomości, dworce, ulice oraz inne obiekty.
Panda, panda, panda.
Ci, którzy grali już w tą grę, wiedzą, że przynosi ona dużo frajdy, emocji, przeróżnych jakichś tam wrażeń, ale także i napięć. Czasami ta gra nie trwała jeden dzień, lecz dwa, albo przedłużało się o nawet kilka dni. Zostawiało się pionki na planszy i postanawiało się, że zostawiamy tak to wszystko na noc i powracało się do następne, do kontynuacji następnego dnia.
Panda, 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 panda.
Podczas gry dochodziło do nadmiernego wzbogacania się jednego lub dwóch graczy, gdzie tym samym inni gracze zaczęli odczuwać powolny kryzys, który spowodował zadłużanie się, odsprzedawanie terytorium czy, czy domków oraz zapożyczanie się, a na końcu bankructwo. Biedni gracze zaczęli tracić motywację do dalszej gry, a ci bogaci zaczęli czerpać ogromną satysfakcję. Po dłuższym jednak czasie znudzeni byli już wszyscy. Bogaci nie czerpali już satysfakcji z ciągłego umarzania długów oraz pożyczania kolejnych pieniędzy tym biednym. Pod koniec gry pojawiły się problemy, napięcia, konflikty, a nawet kłótnie. Tą bezradną sytuację możemy porównać do dzisiejszej sytuacji na świecie, gdzie biedni ludzie cierpią, nie mają co jeść, co pić, wybuchają konflikty, są wojny, panuje chaos, brud. Wszystkim rządzi pieniądz i ślepo dążymy do tego, aby polepszyć nasz byt poprzez kumulowanie go przy sobie. Pieniądz ponad wszystko. Taka dalsza gra nie ma już sensu.
Gracze postanawiają zrobić reset. Pozbywają się wszystkich terytoriów, domków, kart oraz długów. Chcą zagrać od nowa. Na nowych zasadach. Znów poczuć satysfakcję z konsumpcji.